Liczba przekątnych siedmiokąta foremnego jest równa. To zadanie możemy rozwiązać na dwa sposoby. Pierwsze to po prostu rysujemy jakiś siedmiokąt i wyliczamy jego wszystkie yy, przekątne. A więc spróbujemy narysować taki siedmiokąt. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ok. Może nie jest zbyt ładny, ale spełnia swoją funkcję. Teraz zobaczmy. Z jedyneczki rysujemy wszystkie przekątne. Jedna, druga, trzecia i czwarta. Wiemy, że z jedynki wychodzą cztery przekątne. Mamy cztery. Następnie z dwójeczki rysuję. Jedna, druga, trzecia i czwarta. Plus kolejna czwórka. Teraz trzecie. Jedna już jest, więc dochodzą jeszcze tylko trzy. Raz, dwa i trzy. Plus trzy. W czwórce już są dwie przekątne, więc tylko dwie dochodzą. Plus dwa. Teraz w piątce już są raz, dwa, trzy, więc dochodzi tylko jedna czwarta. Plus jeden. W szóstce mamy raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy już wszystkie. Policzmy, ile ich jest. cztery plus cztery, osiem, plus dwa, że tak powiem dziesięć, plus trzy, jeden. Razem daje mi czternaście przekątnych. Ok, teraz drugi sposób. Jeśli znamy wzór, jest tutaj podany w tym miejscu, to możemy od razu go zastosować, nie musimy bawić się w jakieś rysowanie. A więc lecimy. Liczba przekątnych d jest równa jedna druga razy n jest to ilość boków, więc jest to siedmiokąt, jest siedem, razy siedem odjąć trzy. Ok, lecimy. siedem odjąć trzy to jest cztery, więc mamy jedna druga razy siedem i razy cztery. Czwórkę z dwójeczką skracam, tu jest dwa, tu jest jeden, dwa razy siedem daje nam czternaście. Jak widzicie, korzystanie ze wzoru jest dużo fajniejszą opcją, jednak trzeba wzór pamiętać, to jest minus, ale coś za coś. Zaznaczamy odpowiedź B.
Bezkalkulatora kropka p l. Kompleksowe przygotowanie do matury z matematyki.